Dobra, dobrze jest? Dobra, poczekajmy chwilę. Witaj, Adamie.
Cześć, Piotrek.
Cześć, cześć.
O, zobacz, co tu przyniosłem.
Yy, o ja, a co to jest właściwie? No wygląda jak czaszka.
Wiesz co?
Yy.
No bo to jest czaszka. Co prawda to wiesz co, nie jest prawdziwa czaszka. To jest czaszka e, odlana z pewnej masy.
Mhm. A co to jest, gips, tak?
Wiesz co, trudno mi stwierdzić. Kupiłem to na Allegro, e, ale zrobiłem to w tym celu, żeby po prostu e, mieć świadomość tego, że wiesz, że, że umrę.
Aha. Mhm. No a nie masz takiej świadomości bez posiadania tej rzeczy?
E, mam, ale wiesz, to mi tak jakby multiplikuje to moje wyobrażenie i na pewno mi pomaga, wiesz, tak stoi w pokoju ta czaszka, na nią sobie nieraz spojrzę, wiesz, memento mori normalnie.
Mhm. Mhm. Ale to gdzie ją trzymasz?
Trzymam ją e, nad łóżkiem.
Mhm.
Wiesz, no niektórzy śpią z czaszkami, ale jeszcze, wiesz, się boję, bo ona jest po prostu z gipsu i, i to by było troszkę, e, wiesz, niebezpieczne.
No tak, poza tym pewnie miałbyś kłopoty, gdzie ją położyć, czy po swojej lewej, czy po prawej stronie na poduszce na przykład.
Mm.
To prawda. Ale zastanawiam się, y, ja wydaje mi się, mam świadomość śmierci, a mimo to nie posiadam y, takiej czaszki.
Mhm. Mhm.
I mówisz, że to y, wrażenie zostaje zmultiplikowane. A czy nie paraliżuje cię ono przez to? Czy nie powoduje, że yy, przestaje ci się chcieć żyć, że życie traci sens?
Wiesz co, właśnie to mnie nie paraliżuje, tylko jakby przyzwyczaja mnie z tym, że umrę kiedyś i to mnie przygotowuje do tej śmierci bardziej.
Mhm.
Ale przecież to nie ma nic w sumie do życia. A może nawet to, żeby korzystać z tego życia, e, żeby nie tracić chwil wolnych na, <clears throat> na jakieś lenistwo, tylko wiesz, żeby coś działać, nie? Tak samo jak słyszałem ostatnio o jednym takim zakonniku, który śpi w trumnie. To w średniowieczu było bardzo popularne.
Mhm. Aha.
Mm.
Myślisz, że dzisiejsi ludzie, y, którzy włączają telewizję i na każdym kroku widzą śmierć, potrzebują takich właśnie trumien czy takich czaszek?
Wiesz co, to musi na pewno wypływać z, z człowieczego wnętrza, bo jakbyś zrobił taką reklamę w telewizji, kupujmy czaszki, trumny, coś à la Halloween, to, to myślę, że, że to nie ma sensu. Wiesz, trzeba być jakby mm, przygotowanym, myślę, na coś takiego, żeby nie robić z tego jakiegoś show, yy, czy jakichś okultystycznych seansów, czy nie wiadomo czego, tylko po prostu, wiesz, tak? Spojrzeć na to po prostu, no. Czaszka, kiedyś umrę. Yy, I wiem, że nie każdy coś takiego chce mieć, yy, i niedużo ludzi się tym interesuje w ogóle.
Mhm.
W taki sposób.
A czy nie boisz się tematu śmierci? Czy możesz o tym rozmawiać jak o każdym innym temacie?
Rozmawiać mogę, jak najbardziej. Chociaż to jest na pewno, wiesz, duża taka niewiadoma.
Mhm. Ale jesteś młodym człowiekiem, no podobnie zresztą jak ja. I, <laughs> yy, i myślenie o śmierci pewnie zmieni się, kiedy będziemy starsi. Znaczy, no stanie się po prostu bardziej realne, bo chyba teraz jest trochę abstrakcją, prawda?
Śmierć.
Tak.
No właśnie przez takie rekwizyty staje się mniej abstrakcyjna.
Mhm. Ale czy to dobrze w naszym wieku? No bo y, kiedy rodzi się nowy człowiek, kiedy widzimy noworodka, to rzadko kiedy myślimy, myślimy o jego witalności, a rzadko kiedy myślimy o tym, że, że umrze. Wręcz taka myśl jest strasznie bolesna, bo przecież coś przed chwilą wybuchło.
No noworodek, my mamy po dwadzieścia parę lat. Wiesz, i poza tym...
No tak, ale yy, no wiesz, o co mi chodzi, że, że yy, chodzi mi o to, że yy, również jesteśmy młodzi, nie? Również jesteśmy w, jeszcze w tej fazie przed czterdziestym rokiem życia. <laughs> Bo na przykład Grecy uważali czterdziesty rok życia za takie apogeum.
No ale wiesz, jest dużo osób, które umierają w młodym wieku i one są na to nieprzygotowane. No i to jest właśnie przykre. Trzeba być po prostu gotowym na śmierć w każdej chwili, wiesz. Ja nie wiem, czy ja dożyję dwudziestego drugiego roku życia, czy siedemdziesiątego. Po prostu, żeby w każdej chwili być gotowym, nie? Żeby nie, nie odkładać tego myślenia na kiedyś, na kiedyś. Tak samo jak sam wiesz, dawniej y, dzieci były bardziej oswajane z tematyką śmierci poprzez to, że uczestniczyły w pogrzebach, zwłaszcza na wsi, przy, przy grobach, przy ciałach zmarłych były te dzieci tak samo trzymane przez trzy dni.
Mhm. Mhm. Powiedz, jak długo masz tą czaszkę?
Tą czaszkę mam około dwóch tygodni.
Mhm. I jak ludzie reagują?
Chcesz ją potrzymać?
Tak, oczywiście, dziękuję bardzo.
Proszę. <laughs>
Jak ludzie reagują, e, kiedy widzą ją w twoim pokoju?
Co, kiedy otwierałem, osoby, które towarzyszyły temu <laughs> rytuałowi, no zaczęły się śmiać, bo one nie wiedziały, co ja zamówiłem. Ale potem, no wiesz, zastanawialiśmy się, czemu nie, no coś ciekawego.
Mhm. Ale znasz wielu ludzi, którzy ma takie czaszki?
Nie, nie znam nikogo. Poza moją siostrą, która studiowała medycynę i miała, wiesz, czaszkę, żeby się uczyć.
Aha, do celów naukowych.
No.
A ta czaszka może służyć właśnie jako cel naukowy?
Oh, chyba w podstawówce, bo ona jest niedokładnym odwzorowaniem prawdziwej czaszki, nie ma wszystkich dołków, wybrzuszeń, nie, nie ma ruchomej szczęki, niestety nie ma otwieranej tutaj tej części.
Mhm. A powiedz, ile w takim razie ona przez ten czas zmieniła w tobie? Czy coś zmieniła? Czy zmieniłeś się jakościowo? Może ilościowo też?
Wiesz co, myślę, że trudno mi jest coś takiego mówić w tej chwili.
Jest za wcześnie, tak? Dwa tygodnie z czaszką.
Zbyt krótki okres. Ale na pewno mi się wydaje, przez samo patrzenie na nią, no w pewien sposób się oswajam, tak nawet mimochodem.
A ty co o niej myślisz?
Ja myślę, że y, to rzeczywiście bardzo dobry pomysł, żeby rozmawiać, myśleć i myśleć inaczej niż y, się to robi w dzisiejszych czasach o śmierci, ponieważ y, śmierć jest y, z jednej strony niemodna, z drugiej strony włączysz T V i na każdym kanale, czy news, czy, czy w newsach, czy w filmach ta śmierć występuje, ale, yy, ale zauważ, że bohaterowie padają bez żadnej krwi, prawda?
Niemodne. Mm.
Nie odlatują im kończyny, nie wiem. I nie odlatują im głowy.
Poza tym właśnie
<laughs> Chyba że to jest jakiś skrajny rodzaj filmu.
tak czytałem kiedyś taki artykuł ciekawy o grach telewizyjnych i o dzieciach, które potem wychodzą na ulicę i zabijają, wiesz, i w grze on ma przycisk escape, nie? A w życiu już nie ma. Mm.
O, no właśnie, no właśnie. I to ta czaszka mam, na, mam o tym przypominać, prawda?
No oczywiście, wiesz, nie cofniesz.
Mhm.
A ty chciałbyś mieć taką czaszkę?
Myślę, że w moim pokoju, który jest tak, znaczy staram się, żeby był dopasowany estetycznie, nie ma, nie ma za bardzo miejsca na yy, dokładnie ten przedmiot, ale są inne rzeczy, są inne jakby elementy mojego pokoju, które przypominają mi o śmierci.
Mhm. Mhm.
Yy, jest na przykład yy, obrazek z, z brzydką, znaczy brzydką wedle kanonów naszej kultury kobietą, która starzeje się.
Mhm.
I to jest dla mnie tym wyznacznikiem. Po prostu myślę, że jest to ekwiwalent takiej czaszki.
Mhm. Jasne, wiesz, to jest dobrowolne posiadanie takiego przedmiotu. Nikt mnie do tego nie zmuszał, ja nikogo nie nakłaniam.
Ale uważam to za bardzo ciekawy, ciekawe zjawisko i yy, bardzo dojrzałe. Gratuluję wyboru.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.